Cześć, to krótko i na temat i dzisiaj opowiem Wam o przenośnych stacjach zasilania Travel Powerbox marki VOLT Polska. Przenośna stacja zasilania Travel Powerbox to mobilne i efektywne źródło energii elektrycznej dla wszystkich miłośników podróży i aktywności na świeżym powietrzu. Dzięki nowoczesnej technologii opartej na wydajnym akumulatorze litowo-jonowym może zasilić do 9 urządzeń równocześnie. M.in. smartfony, tablety, mały sprzęt AGD, sprzęt foto, laptopy i wiele innych. Jest ekologiczna i bezpieczna w użytkowaniu. Nie wymaga użycia benzyny, nie wytwarza toksycznych oparów, nie wibruje podczas pracy, nie emituje głośnych dźwięków. Można ją ładować na trzy sposoby. Z sieci elektrycznej, z gniazdka zapalniczki samochodowej oraz z wykorzystaniem odnawialnej energii słonecznej, a więc paneli solarnych. Travel Powerbox przyda się nie tylko w plenerze, może być również użytkowany w domu jako zasilanie awaryjne podczas przerw w dostawach prądu. Dodatkowo ten powerbank został wyposażony w specjalne oświetlenie LED z funkcją SOS. W zestawie otrzymujemy całe niezbędne okablowanie, a sam produkt występuje w czterech wersjach. Dwóch 300W o pojemności baterii 230 lub 280 Wh oraz dwóch 600W o pojemności 461 lub 560 Wh. Po więcej informacji o tej stacji ładowania zapraszam Was do karty produktu na naszej stronie internetowej.